Pochwalony Jezus Chrystus. Środa, stajemy przed Chrystusem, wstajemy na chwałę Bożą. Wszystko niech będzie pełne Chrystusa w naszym życiu. Ewangelia dzisiaj mówi o wierze kobiety kananejskiej. Kiedy przychodzi do Jezusa i prosi o uzdrowienie. A Jezus mówi: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela, a więc nie do ciebie, kobieto kananejska. Panie, dopomóż mi. Niedobrze jest dawać chleb dzieciom i rzucać psom, odpowiedział Jezus. Tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą z okruszyn, które spadają z stołu ich panów. Ta Ewangelia, poza tym, że Jezus, widząc wiarę, ta wiara u kobiety jest tą natarczywością, tym, że ona nie odpuszcza w modlitwie, nie odpuszcza w wołaniu. I my dzisiaj też potrzebujemy takiej modlitwy. Ale jedno to jest właśnie wołanie, wierność modlitwie, ale z drugiej strony bardzo mocno mi pokazuje ta Ewangelia, jak Pan Jezus ma swoją drogę, pełnię wolę Ojca do pogan, do Kananejczyków, do wszystkich innych pójdą moi uczniowie. Ja jestem powołany do Izraela, bo zapowiedź była dla Izraela, dla narodu wybranego i to oni mają rozpoznać, bo oni mają wszystkie narzędzia, żeby rozpoznać Mesjasza. Nie Kananejczycy. A tu się okazuje, że Kananejczycy rozpoznają, że setnik rozpoznaje, że poganie rozpoznają, a naród wybrany odrzuca. Niestety to jest trudna prawda, ale Jezus niezależnie od tego jest wierny misji. I ta wierność Słowu Bożemu, którą widzimy u Jezusa, to nas powinno przejmować, że ja chcę pełnić wolę Bożą. To jest moje powołanie. To jest moje powołanie. Koloratka, tu jest moje powołanie. Obrączka, tu jest moje powołanie do takiej misji, żeby to robić, żeby teraz dzieci wychowywać, teraz żeby głosić, teraz żeby powiedzieć tę konferencję. Bóg mnie zaprosił, bądź temu wierny. Usłyszałeś głos Boży, poszedłeś za Nim, idź wiernie. To jest to, co Jezus mówi, co nie znaczy, że przy tym proszeniu Jezus mówi: kobieto, wiara ci to sprawiła. Więc Jezus ugiął się wobec tej kobiety, ale to nie znaczy, że ta sytuacja zmienia kolejne rzeczy. Dalej pełni wolę Ojca, ale ugiął się na jej proszenie. Dużo możemy się uczyć z tych momentów. Zresztą zawsze się uczymy od Jezusa. Chcemy patrzeć, jak Jezus działa i Go naśladować. Pokochać Jego sposób działania i Go naśladować. Na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Dajcie kciuk w górę i bardzo Wam dziękuję za to, że się włączacie w tę pomysł, w inicjatywę zakupu kamienicy naprzeciwko naszego sanktuarium jako domu rekolekcyjnego. Tam na parterze będzie dom dziecka, który Mocni w Duchu już prowadzą w mieście. Tam też na parterze będzie poradnia terapeutyczna dla 14 terapeutów. W tym momencie 7 terapeutów w Mocnym Duchu działa i prowadzą psychoterapię. To wszystko będzie w tym domu i rekolekcje ignacjańskie, i warsztaty, i sesje. Chcemy to dzięki Wam kupić i wyremontować. Bardzo Wam dziękuję za wspieranie zrzutki. Tutaj jest poniżej materiał do tego. Publikujcie to i zachęcam do wsparcia, za co bardzo dziękuję. Teraz pomodlimy się o Ducha Świętego teledyskiem Mocnym w Duchu. Ogarnij mnie płomieniu. Zachęcam, żebyśmy tam przeszli. Z Panem Bogiem.